Kurde, ja myślałem, że
Ale to znowu kontra.
Wszystkie osoby, które jeszcze nie przystąpiły do weryfikacji, zapraszamy w tym momencie. Wszyscy zawodnicy, niezależnie od kategorii, mogą się zweryfikować w tym momencie.
Blisko jest tą nogą, bliziutko Artur był. Tak? Dobra, masz to, brawo. Jest sprowadzenie, są punkty. I masz swoje, brawo, masz swoje. I teraz już spokój, pełna baza, pełna defensywa.
Defensywa? Nie ma takiego ofensywy.
Jedna słuszna gra.
To jest po prostu...
Ostrożnie, bo będzie przetaczał. Prawą stronę będzie przetaczał.
Do dekoracji zapraszam Filip Oliwier Moczyński, Maksymilian Kuszak, Franciszek Leśniański. Filip Oliwier Moczyński, Maksymilian Kuszak, Franciszek Leśniański proszeni są do dekoracji.
Pięknie, Artur. To jest, to jest, to jest nic innego, jak po prostu
Trzymaj bazę, trzymaj bazę!
on idzie po swoje, <laughs> cały czas idzie po swoje.
No, to jest jakbyś, nie wiem, jakby masz takie kurwa labirynty, bo stąd dotąd.
To zawsze bierze najkrótszą drogę.
Cały czas to samo, to jest to samo.
Dobrze, Artur. Tak, masz, tak, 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 tak.
Dominik Garczarek, Albert Bego, zapraszam na matę pierwszą.
Dobra, dobra, spoko, spoko.
Przygotowują się Daniel Szczepański i Szymon Kulczyński.
Jest Artur dziewięć zero.
Trzy minuty.
Twoim zadaniem jest nie dać mu bazy na swoich, na, y, rąk na, swoich, y, na swoim ciele. Cały czas od środka pracujesz sobie, wybierasz. I szukaj techniki z treningu. Spróbuj, żeby było działanie. Tak jest. Dwa na jeden, arm drag, dwa na jeden. Jak się wyprostuje, pójdź na niego. Defensywnie super, ale brakuje. Super masz defensywę, tą pracę bioder, ale no zabrakło. To był dobry. To był dobry.
Wykorzystuj, wykorzystuj, zaciągaj rękę.
Zaciągaj, przekładaj jego ręce przez swój środek. Cały czas mu dłonie i go manipulujesz. Ściągaj tą rękę, tak. I wjazd.
Dobrze.
Tak.
No, chuj.
Restart.
Ale to było zajebiste. To było zajebiste. To jest prosta gra. Typ się prostuje, typ się...
No. To nie jest zakazane w żaden kurwa sposób. Skąd te kurwa pretensje?
Ty jest jakiś taki
Tak, Artur, brawo.
Kontrola, Archie, kontrola!
Do weryfikacji Maciej Gąsiorek, Artur Teska, Marek Słowiński, Mikołaj Sowiński.
Spokój, kontrola!
To jest Artur osiemnaście zero. Kurwa, balak. To jest osiemnaście.
Cały czas, nie, już nie mów, bo to wiesz, bo Ja zawsze spróbuję tylko skończyć i będzie dobrze.
No.
No to było.
Kontrola, Artur, kontrola!
I rwij ten łeb! Wylewka!
Tak jest, brawo Artur.
Archie, kontrola, kontrola!
I teraz ostrożnie.
Uważaj tutaj!
Właśnie.
Nie daj się zaciągać!
Nie prostuj się też za mocno.
Minuta, Arturek!
Będzie szedł po trójkąt, na pewno będzie szedł po trójkąt. Biodra mu kontroluj. Tak, centruj go.
Pół minuty, Artur, praca!
Tak nie, tak nie.
Rafał Pawlukiewicz, Fabian Sokalski, mata trzecia. A szykuje się Tomasz Ewertowski, Igor Nowak.
Wstawaj, wstawaj na nogi, Artur, wstawaj, już nic nie zrobi.
piętnaście, piętnaście, wstawaj!
Ręce na bicepsy jego, albo na jedną rękę.